Hejo, część czwarta robienia zamówień z koralików i biżuterii. Trochę nie nagrywałam, bo miałam zajęcia i szkołę, ale teraz zaczynamy. Teraz będzie ze 150 zł. Do naszego zamówienia dorzucamy takich 5 gwiazdek zielonych, takie 4 niebieskie perełki, taka biała perła, 3 takie serduszka, takie dwa motylki, takie dwukolorowe koraliki, taki bryloczek kliker, taki bryloczek Sonny Angel, jeszcze takich kilka gwiazdek, takich kilka literek, taki kwiatuszek, taka morska bransoletka, taki bryloczek, taki naszyjnik, taki zielony naszyjnik, taki Sonny Angel na telefon, takie kolczyki, taka szminka o zapachu wiśniowym, taka szminka Fanta i taka szminka dynia. Taki bryloczek Stitch, taki bryloczek Kuromi i taka bransoletka. I to na tyle. Bajo!